Cześć, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór, bo dochodzi godzina dwudziesta pierwsza, tuż po spotkaniu Lecha Poznań w Lidze Europy ze Standardem Liège. Pierwsze spostrzeżenia, pierwsze uwagi co do meczu, także zapraszam Was serdecznie. Słuchajcie, w końcu Lech zwycięski. trzy do jednego zwycięża w Poznaniu zespół kolejarza po bramkach Skórasia i dwóch Izaka. Myślę, że przede wszystkim konsekwentny, konsekwentny mecz zespołu z Poznania, tak bym to skomentował najlepiej w jednym zdaniu. Potwierdził swoje dobre momenty z poprzednich spotkań, chociaż nie ustrzegł się na pewno w dzisiejszym meczu wielu błędów, ale należy podkreślić, że grał z dosyć eksperymentalną drużyną Standardu Liège, bo, bo zespół z Belgii był daleki od swojej optymalnej jedenastki, także na to też trzeba zwrócić uwagę, ale takie spotkania z takim rywalem również trzeba umieć wykorzystać. Chociażby najlepszy przykład, pierwszy z brzegu, drużyna Barcelony, oczywiście zachowując wszelkie, wszelkie zdrowe, rozsądkowe proporcje, w dniu wczorajszym w Lidze Mistrzów, mając drużynę Dynama Kijów, która też również była zdziesiątkowana, tej swojej przewagi nie potrafiła tak wykorzystać i tak udokumentować, tylko zwycięstwo dwa do jednego na Camp Nou. Także takie mecze też trzeba umieć wygrywać. Lech to dzisiaj zrobił. Myślę, że zrealizował swój cel na to spotkanie w stu procentach. Przy tym bramki padły po fajnych akcjach, bo pierwsza, pierwsza bramka to gol Skórasia i świetna asysta Tiby. Tiby, który moim zdaniem zdecydowanie najlepszy zawodnik tego spotkania i potwierdziły się słowa, że, że jednak ten gracz to, to jest wiele procent dobrej gry drużyny Dariusza Żurawia. Nie inaczej było teraz. Znakomicie potrafi kierować tempem gry zespołu. Kiedy trzeba zrobić dodatkowe kółeczko, kiedy trzeba zagrać na jeden kontakt, na dwa. No umie to robić, czuje, czuje tą drużynę i naprawdę razem z Dani Ramirezem i, i, i Jakubem Moderem naprawdę tworzą fajne trio, chociaż co do tego ostatniego dzisiaj kilka wątpliwości. Bardzo fajne zagrania, często przeplatane takimi prostymi stratami, a z racji tego, że, że jest to zawodnik, który gra w strefie środkowej boiska, więc tam każda strata od razu jest uwypuklona i, i jak gdyby mnożymy ją od razu razy, razy pięć, jeśli chodzi o, o zagrożenie, które może powodować. Dani Ramirez oczywiście swoje, fajna ofensywna gra, on potrafi dużo widzi, stara się zagrywać niekonwencjonalnie. Zresztą druga bramka, druga bramka Lecha, kapitalna akcja. Tu właśnie to, o czym mówiłem, czyli te świetne elementy gry Modera, znakomity przerzut prawą stroną na, prawą nogą, przepraszam, oczywiście na prawą stronę.
Tam bodajże przyjmuje piłkę Ramirez, o ile dobrze pamiętam, schodzi do środka, ponownie odgrywa na, na lewą stronę do Modera, ten uruchamia świetnie wchodzącego Puchacza, kolejny zawodnik, który rozgrywa dzisiaj bardzo dobre spotkanie, wejście na pełnej szybkości, dogranie lewą nogą, a tam jest jak zwykle zawodnik, który zawsze jest tam, gdzie być powinien, czyli Ishak, numer dziewięć. Jeśli czasami się zastanawiacie, bo często um, fachowcy, dziennikarze, ludzie związani z piłką używają sformułowania klasyczna dziewiątka. Jeśli się zastanawiacie, co to tak naprawdę znaczy, napastnik nazywany klasyczną dziewiątką, przyjrzyjcie się Isakowi, to jest, to, to jest właśnie on. Strzela to, co ma strzelić, jest tam, gdzie ma być, pomaga drużynie w, w elemencie utrzymania piłki z przodu, również czasami jest aktywny w defensywie. Naprawdę kolejny fajny mecz tego zawodnika i to jest ogromne wzmocnienie drużyny Dariusza Żurawia. Także bardzo dobry mecz tego zawodnika. Co dalej? Jeśli chodzi o kolejną bramkę, bardzo podobna akcja na trzy jeden, bodajże czterdziesta ósma minuta, znowu gol Ishaka, znowu świetne włączenie się Tymoteusza Puchacza, lewa noga, dogranie, kończy wszystko Ishak, znakomite wykończenie. Swoją drogą ciekaw jestem, co takiego jeszcze musi zrobić Tymoteusz Puchacz, aby, aby zaskarbić sobie uznanie trenera kadry, bo myślę, że, że naprawdę pokazuje w ostatnich spotkaniach Ligi Europy, że rzeczywiście jest kandydatem na grę na lewej stronie reprezentacji Polski. To można śmiało, otwarcie powiedzieć. Naprawdę świetna dyspozycja, mnóstwo pracy, agresja, świetne dośrodkowania, dwie asysty dzisiaj. Także naprawdę wielkie brawa. Po drugiej stronie niesamowicie solidnie Czerwiński, solidny Czerwiński, zarówno w defensywie, jak i w ofensywie. Również bardzo fajny, fajny mecz tego, tego zawodnika. Ale żeby nie było tak cukierkowo i tak słodko, trzeba powiedzieć, że Lech popełnił dzisiaj bardzo dużo takich niewymuszonych błędów. Myślę, że ich liczba była zdecydowanie wyższa w tym jednym spotkaniu niż w pozostałych dwóch meczach do tej pory, które w Lidze Europy Lech rozegrał. Nie miało to jakichś strasznych konsekwencji, ponieważ dzisiaj drużyna, która stanęła naprzeciwko drużyny Kolejarza, nie postawiła zbyt wysoko poprzeczki. Standard Liège dzisiaj nie był zbyt wymagającym przeciwnikiem. Nawet jak tą piłkę udawało im się odzyskać w rejonie, powiedzmy, pola karnego zawodników Lecha, co im się czasami zdarzało z racji tego, że Lech dzisiaj był moim zdaniem mimo wszystko momentami nie był tak dokładny jak, jak wcześniej, to, to zespół Standardu nie potrafił tego wy, wy, wykorzystać. No nie miał dzisiaj takich możliwości, nie miał dzisiaj takiej jakości z przodu, ym, dlatego z tymi sytuacjami sobie kompletnie, kompletnie nie radzili. Ale wydaje mi się, że też ten skład Standardu, który przyjechał do Poznania, w zawodnikach Lecha no nie wzbudził chyba takich emocji, nie wzbudził takiej koncentracji jak te poprzednie dwa spotkania. Stąd chyba tyle niedokładności w dzisiejszym spotkaniu, bo, bo mimo wszystko ona się pojawiła. Taka jedna, jedna różnica, która rzuciła mi się od razu w oczy, porównując z tymi poprzednimi dwoma spotkaniami. W meczach pomiędzy Benficą a Lechem i Glasgow Rangers a Lechem, każdy zawodnik z Poznania, rozpoczynając akcję, pierwsze co miał w głowie to było podanie, szukanie partnera, szukanie wolnej przestrzeni. Natomiast w tym meczu mam wrażenie, że pierwsza myśl, jaka się pojawiała, to przyjęcie, rozpoczęcie akcji prowadzeniem. I, i to częściowo było złudne. Tu zawodnicy często wdawali się w niepotrzebne dryblingi, które prowadziły do prostych strat. Tak jak oczywiście wcześniej mówiłem, zespół z Belgii w tym spotkaniu w takim zestawieniu drużyny nie za bardzo potrafił to wykorzystać, ale, ale dzisiaj takie, takie błędy się pojawiały. Ale tak jak mówi klasyk, zwycięzców się nie sądzi. My tego również się trzymajmy. W końcu trzy punkty Lecha. Kolejny mecz, w którym strzelają wiele bramek, który prezentują fajne akcje. Także oczywiście czekamy na więcej, gratulujemy. A my co? My oczywiście widzimy się, widzimy się w poniedziałek, także taka szybka moja relacja z dzisiejszego spotkania. Dajcie znać, co, co wy o tym myślicie, jak wam się podobało, a może wam się w ogóle nie podobało. A my widzimy się w poniedziałek. Do zobaczyska. Ciao!